Odwieczny problem. Gdzie kupić klocki? Iść do sklepu stacjonarnie, kupić przez internet, a może jeszcze coś innego. W tym odcinku powiem Wam, jak ja powiększyłem swoją kolekcję klocków LEGO. Początek, jeśli chodzi o klocki LEGO, u mnie był taki, że no po prostu chodziłem przeważnie z rodzicami do sklepów stacjonarnych i te sety kupowałem. Z biegiem czasu to się zmieniło i zacząłem kupować przez internet. I teraz pytanie jest takie, na jakich stronach kupuję swoje zestawy, pojedyncze elementy albo minifigurki? Są takie dwie główne strony, gdzie możecie to w Polsce zrobić. Mowa tutaj o Allegro, gdzie możecie kupić i zestawy, i pojedyncze elementy, i figurki oraz Bricklink, czyli też stronę, gdzie możecie i kupować instrukcje, zestawy, figurki i tak dalej, i tak dalej. Te dwie strony są najpopularniejsze i oba polecam jak najbardziej. Allegro ze względu na to, że jeżeli jeszcze zamówicie coś za czterdzieści złotych, to macie Smarta, więc polecam tą usługę, bo ja już z niej korzystam bodajże drugi rok teraz. A Bricklink jest głównym naszym tutaj daniem w dzisiejszym filmie, ponieważ na nim się tutaj najbardziej skupimy. Także przejdźmy i pokażę Wam, jak ta strona wygląda, jak tam się odnaleźć i zamówić swoje pierwsze kloce, jeżeli jeszcze tego nigdy nie zrobiliście. Znajduję się zatem na Bricklinku. Wystarczy, że w swojej wyszukiwarce wpiszecie bricklink kropka com, strona Wam wyskoczy i tak się ona tutaj prezentuje. Mamy proponowane zestawy, elementy, minifigurki i moce. Mamy jakieś elementy, które trendują, szczegółowe informacje odnośnie studia Bricklinka, tutaj komentarze ludzi i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie szczegółowo poczytać. My przejdźmy jednak do szczegółów. Mamy tutaj użytkownika, możecie się zalogować, jeżeli macie już konto, jeżeli nie, no to możecie go tutaj stworzyć jak najbardziej, podając maila, imię, nazwisko, datę urodzenia, lokację i tak dalej, i tak dalej. Także ja się w tym momencie zaloguję i Wam szczegółowo dalej pokażę. Właśnie się zalogowałem, także przejdźmy do mojego konta. Tutaj wystarczy kliknąć i Wam szczegółowo opiszę. Macie, możecie sobie zmienić swojego awatara, tu macie nick, komentarze, kim jesteś, czy jesteś kupującym, sprzedawcą i tak dalej, i czy jesteś dostępny. Tu jest data utworzenia konta. Ja utworzyłem cztery lata temu, więc, y, dawno temu.
W Wielkopolsce mieszkam i kraj Polska jak najbardziej tutaj jest. Tu macie feedback, wiadomości i tak dalej. Ja Wam tu szczegółowo pokażę. Przejdźmy do zakładki wiadomości. Najpierw tutaj macie wiadomości po tym, jak od razu kupicie jakieś klocki. Tutaj jak klikniecie w link, to macie szczegółowy opis swojego jak gdyby zamówienia. Tu mamy no, te rzeczy, które macie obecnie w koszyku. Ja mam, widzicie, zero złotych, tutaj nic nie ma obecnie, ale dołożymy do koszyka, zobaczycie, jak to wygląda. Orders Place, tutaj wystarczy kliknąć i zobaczyć też swoje zamówienia. Macie podaną datę, użytkownika, czyli sprzedającego, cenę. Tu, czy jest to w złoty, złotówkach, czy w innej walucie, to nie ma znaczenia, bo jeżeli kupujecie od gościa lub babki z Polski, to wiadomo, że płacicie w złotówkach, chyba że mieszkacie za granicą. Tu macie status zamówienia. Tutaj czasami się wyświetla na pomarańczowo, czerwono i tak dalej, zależy od statusu. Szczegółowo możecie sobie zobaczyć tutaj, klikając status, macie te różne kolory kropek. Też macie post, to nie ma znaczenia, i paid możecie sobie zaznaczyć, jeżeli zamówienie dojdzie. Tutaj też macie opis, że macie do wyboru to lub to. To zależy, czy już do-, dotknęliście swoje zamówienie, zobaczyliście, czy się zgadza lub też nie, dlatego macie też tutaj dwie opcje. My się cofnijmy i zobaczmy, co dalej. Feedback, to tutaj możecie ocenić sprzedających. Tak jest, jak najbardziej. Ok, no to w sumie tyle, jeśli chodzi o tą zakładkę. To macie specjalne ustawienia, informacje, to możecie sobie zmieniać do woli. To teraz wyszukajmy, mamy tutaj wyszukiwarkę do góry, macie itemy, katalogi i tak dalej, i tak dalej. My wpiszemy sobie jakąś być może figurkę, bo wiem, że dużo osób się pytało mnie, gdzie ja kupuję minifigurki, więc wam właśnie teraz pokażę. Tu macie też właśnie te studio, sklep i community, także w tej chwili, w chwili wpiszmy sobie jakąś figurkę, niech to będzie, nie wiem, na przykład figurka Kaja. Kaj, proszę bardzo, wpisałem i macie tutaj pełno, pełno możliwości. Tu macie wszystko, tu macie poszczególne jakieś akcesoria, minifigurki, zestawy, jakieś pudełka, poszczególne elementy, instrukcje, bok, book raczej <laughs> i inne też itemy. No, nas tu obecnie interesują minifigurki tylko, więc klikniemy sobie minifigurki i patrzcie, ile my tego mamy. Możemy sobie tutaj zmieniać do woli. Tutaj też możecie zaznaczyć dodatkowe minifigurki, z którego roku chcecie. Tutaj macie od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego Wybieracie swoją lokalizację, czy chcecie poszukać w złotówkach, czy też w innych walutach. Widzicie P L N, tu już mam wpisane. Też możecie zaznaczyć Polskę. Ja tak właśnie przeważnie zaznaczam, jak teraz. Chociaż dla ułatwienia robię to troszeczkę inaczej, ale to zaraz Wam też pokażę. Wybierzmy sobie, nie wiem, no jakiegoś Kaja. Yy, na przykład Kai Legacy jest jedną z ulubionych minifigurek i macie tutaj dokładny opis, numer, bo tymi numerami ludzie się posługują, sprzedając właśnie poszczególne figurki na s-, swoich sklepach i tak dalej. Tu macie rok wydania minifigurki, y, ile waży, i tak dalej. I tak dalej, z ilu elementów się składa, w ilu zestawach ta minifigurka była. Oczywiście, no tak jak mówię, jest wiele możliwości, nie tylko zestawy pudełkowe, możecie poszczególne elementy, instrukcje i tak dalej, i tak dalej. Polibagi jak najbardziej też. I tutaj też macie poszczególny opis. Możecie sobie zaznaczyć, że chcecie tylko z Polski, że tylko w złotówkach i wam tutaj wyskoczą sprzedawcy, proszę bardzo. Z Polski macie i flagę, że jest on, ta osoba z Polski i też niektórzy mają minimalny zakup, więc musicie się do niego dostosować, musicie za tyle tutaj u, ym, y, u tego gościa zamu-, y, wyda-, wydać, żeby móc, y, oczywiście zamówić te swoje klocki. No figurka kosztuje pięć, prawie sześć złotych, więc musicie jeszcze dobrać za dychę, żeby dopiero u niego kupić, bo wysyłka w minimalnym tutaj zakupie się niestety nie wlicza. No dobra, ale kliknijmy sobie tutaj jednego ze sprzedawców. Mantykora, wybiorę tą osobę, ponieważ nieraz, ym, kupowałem. I zobaczmy jak najbardziej, jak to prezentuje się u sprzedawców. Mamy tutaj szczególne, e, informacje, jeśli chodzi o, e, wysyłkę, jak w Polsce, jak i za granicą, ile to kosztuje i tak dalej, do jakich krajów to, y, paczkę może wysłać ta osoba. I tutaj, tutaj macie formy zakupu, możecie płacić w złotówkach, przez PayPal, y, bank i tak dalej, i tak dalej. Tutaj no, zależy od osoby, tu są różne informacje, więc tą zakładkę zawsze sobie czytajcie, bo tutaj macie wszystko, wszystko dokładnie podane. Tu macie feedback, możecie napisać, y, do osoby, przeczytać przede wszystkim inne opinie różnych ludzi. Tu macie pozytywne, neutralne i negatywne. Tutaj wszystkie są pozytywne. I po lewej stronie macie szczególno, szczegółowy opis, y, rzeczy, które ta osoba posiada w swoim sklepie. Macie zestawy, Kliknijmy, zobaczmy. Proszę bardzo, macie tutaj poszczególne elementy. Wszystko jest po angielsku, także jeżeli czegoś nie wiecie, to sobie tłumaczcie przez Google Tłumacz. Kliknijmy sobie tutaj na przykład i weźmy, dodajmy. Macie, widzicie, też stan klocka, czy jest on nowy, czy używany, w tym przypadku nowy, trzy sztuki. Tu wybieracie sobie, ile sztuk chcecie, ja wybrałem jedną i będzie to kosztować w przeliczeniu złoty parę, więc kliknijmy jeden element. O, został on dodany do koszyka. Więc możecie sobie tutaj przeglądać. Jeżeli znacie dokładne numery tych poszczególnych klocków, minifigurek i tak dalej, to możecie tam na stronie głównej tu w wyszukiwarce wpisać. Te y, poszczególne nazwy elementów pojawiają się, znaczy numery pojawiają się w, też w instrukcji. Jeżeli kupujecie jakiś zestaw, z tyłu macie do poszczególnych elementów. Wtedy jeżeli no, wydobędziecie taki numer, możecie go właśnie w wyszukiwarce Bricklinka wpisać. Ok, mamy tu minifigurki, weźmy sobie Star Warsy i zobaczmy, co tutaj sprzedawca oferuje. Weźmy sobie na przykład Luke'a Skywalkera, jest to minifigurka nowa u tego sprzedawcy za prawie szesnaście złotych. Weźmy sobie, nie wiem, dwie sztuki powiedzmy. Ok, dobierzmy sobie coś jeszcze, tu ma jakieś książki, katalogi, instrukcje, także do wyboru, do koloru. Możecie sobie przeglądać do woli, jak długo chcecie, czy sprzedawca ma te rzeczy, które wy koniecznie potrzebujecie. Weźmy sobie, dodajmy instrukcję. Tutaj jest w przypadku serii kolekcjonerskiej jedenastej. Ok. No i zobaczmy. Do, weźmy koszyk i tutaj macie szczegółowy opis waszego zamówienia. Tu macie w przeliczeniu złotówki, tyle będziecie płacić, trzydzieści trzy ponad złote. Przechodzimy dalej. Możecie sobie odejmować, jeżeli czegoś nie chcecie. Odejmiemy tutaj jedną, jedną minifigurkę i od razu, o, nie starczyło nam. No, niepotrzebnie odjąłem, ale dobra, dodajmy coś jeszcze, inną, na przykład minifigurkę z Harry'ego Pottera, jak najbardziej, czemu by nie, na przykład przykładową panią i kliknijmy dalej. Macie informacje, możecie przejść dalej, jak najbardziej. Tutaj macie swój, swoje dane, no w tym momencie ich nie widzicie, są zakryte. Opis, tutaj macie no, wybór, przez co chcecie zapłacić. Ja wybiorę bank i lecimy dalej. Tu możecie wpisać wiadomość do sprzedawcy i klikacie tutaj. Potem wszystko Wam wychodzi Tutaj na samym początku w koncie, chociażby tutaj i też w innych zakładkach specjalne informacje. Też to wszystko przychodzi na maila, także też koniecznie sprawdzajcie. A jeśli nie, no to tutaj w tych opcjach wiadomości i tak dalej, tutaj wszystko też będziecie mieli podane. Więc można się bawić tutaj naprawdę godzinami. Tu przeważnie właśnie zamawiam figurki, poszczególne elementy, bo można u niektórych sprzedawców naprawdę dużo fajnych rzeczy znaleźć.
Także pokazałem Wam, gdzie możecie kupować zestawy klocków oraz minifigurki. Polecam, polecam naprawdę Bricklinka, korzystajcie z tej strony. Niestety nie ma tak jak Allegro, chociażby Smarta, żeby móc sobie za darmo mieć wysyłkę, więc musicie przeważnie płacić tam te czternaście złotych na przykład za paczkomat, no ale to, to już wszystko znajdziecie poszczególnie na stronie sprzedawcy, bo każdy sprzedawca ma różne opcje, także śledźcie, czytajcie dokładnie, co jest tam napisane, no i zamawiajcie swoje klocki do swojej kolekcji. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Trzymajcie się, na razie, cześć!